Uroczystość Wszystkich Świętych, dzień 1 listopada. Piękna i podniosła chwila, w której Kościół katolicki czyni refleksję na temat życia swoich członków, a zwłaszcza dziękuję Panu Bogu za świętość tych, którzy byli przed nami i odeszli z tego świata. To nie są dla nas tylko obcy ludzie, chociaż 2000 lat chrześcijaństwa i Kościoła sprawia, że tych minionych pokoleń nie znamy zbyt wiele. Wielu oczywiście osiągnęło chwałę nieba i Kościół ich ogłasza poprzez akt beatyfikacji i kanonizacji jako świętych. Ale często są to nasi bliscy i znajomi z tej samej ulicy, z tej samej rodziny, którzy święcie i dobrze żyli i Pan Bóg ich przyjął do chwały nieba. Właśnie w tym dniu Kościół, sprawując Eucharystię, dziękuje za ich piękne życie, bo ono staje się także zachętą dla nas, którzy jeszcze pielgrzymujemy po ziemi, byśmy swoim życiem kiedyś zasłużyli na niebo. Czyli jest to apel, aby tej świętości nie oddalać od siebie, ale ją praktykować na co dzień. Jest też drugi dzień, który w kalendarzu Kościoła wpisuje się jako szczególna modlitwa za zmarłych. To jest 2 listopada, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. Kościół rzeczywiście modli się za zmarłych, wypraszając dla nich niebo, a w sposób szczególny za dusze w czyśćcu cierpiące, aby mogły jak najszybciej znaleźć się w Królestwie Niebieskim. Niech te dni, niech nasza także pielgrzymka na cmentarze, na groby naszych najbliższych staną się dla nas do podjęcia tej refleksji, do bycia świętym, tak jak zachęcał nas często Jan Paweł II, nasz święty rodak, który mówił: chciejcie być świętymi, nie lękajcie się świętości. Życzę więc, aby te dni stały się dla nas piękną refleksją i jednocześnie zachętą do świętego życia.